Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku specjalnie wstęp dla Was nagrywam na sam koniec przechodzenia mapy, bo mam challenge. Za każdym razem jak zginę, dostaję śmietaną. Jak chyba widać. Jeżeli jesteście ciekawi, nie jak mi poszło, bo widać chyba, że beznadziejnie, ale w jaki sposób oberwałam, to koniecznie dajecie. No dobra, zaczynamy. Mam nadzieję <laughs> dosyć czysty challenge. Co my tutaj mamy? No oczywiście menadżer oszalał i musimy uciec. Czy to jest kłoteł? Dobra, ja się spinam, bo jak słyszeliście na samym początku, dzisiaj jest challenge, że za każdym razem jak zginę, dostaję śmietaną w twarz. Dzisiaj Paweł <laughs> stoi tutaj, szykuje, widzę amunicję na mnie, nie, to będzie straszne. Mam nadzieję, że tym razem będzie łatwiejsza mapa niż ostatnio. Bo ostatnio nagrywałam dla Was challenge, że nie biorę checkpointów. Gdzieś Wam tutaj podepnę u góry. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze, to możecie sobie nadrobić. I to naprawdę nie było łatwe. Próbowałam przejść tą mapę z 40 minut. Dobra. Okej, tu są jakieś szpreje. Czekajcie. Teraz mogę przebiec i czerwonego jeszcze. Dobra, i szybko do wentylacji. No nie. Labirynt już na samym wstępie. Nie ma sensu. Tutaj. Dobra, mamy to. I teraz zapewne poszczotę. Dobra. <laughs> Ej, ale wiesz co, przynieś mi kawałek papieru, proszę, nie pomyślałam o tym. Nie, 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 bo mi do nosa wlazło. O, nie wierzę! To było głupie. <laughs> O, fuj. Nie wiem po co. Ja się malowałam. <laughs> O, fuj, jestem cała w tym. O Jezu.
<laughs> Tapeta z rusztowaniem zeszła.
Tak, sama tapeta. O nie. Ej, ja dobrze czułam, że mi to... O fuj. Dobra, czekajcie. Chcę mieć ręce czyste, żeby klawiatury nie pobrudzić. Dobra, jeszcze raz! O, masakra. Nie wierzę! Tylko nie do nosa, błagam, nie do nosa! Dobra, z tym mogę grać.
Poleciało centralnie.
<laughs> Czekaj. O, jaki mam czerwony nos.
<laughs> Laktoza.
No ja w ogóle nie mam. W sumie teraz o tym pomyślałam. Nie, no po śmietanie nigdy nic mi nie było. Dobra, i czekajcie, bo ja chyba tutaj źle kombinuję, nie? Dobra, ej, to nie tędy trzeba było skakać cały czas. O matko, ale beznadzieja, nie? Dobra, biorę checkpointa. Nie, piłki jakieś. Ej, rozmazało mi się i mi do oka makijaż wpływa i mnie teraz piecze. Ała!
Mam śmietanę wokół. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek to powiem.
A ja tak.
Jeszcze nie. Jeszcze nie zginęłam. Mamy tu kolesia, który mówi, żeby uważać na niektóre schody i domyślam się, że pewnie te żółte będą złe. Nie zginęłam! Bo ja widzę, że on się czai. Wiecie, on się dzisiaj może wyżyć, nie? <laughs> Za wszystkie dni, w których nie byłam dla niego w porządku, to teraz będzie specjalnie. Aż się oplułam. Tą śmietaną we mnie nawalał. Dobra. Lepi mi się coś. Dobra, trzeba uważać tutaj. Ej, a mikrofon nie dostał za mocno, nie.
Trochę dostał, przeżyje.
O nie! Nie w nos, proszę, nie w nos. <laughs> O, nie wierzę!
No nie w nos.
O!
<laughs> Jesteś jednorożcem, tak? <laughs>
<laughs> Ale to jest głupie. <laughs> Boże, co ja robię ze swoim życiem? Chcesz trochę?
Nie. Wolę patrzeć.
Ojoj, tu jest gorzej. Mam śmietanę w nosie, jak nic, czuję to.
Nie jest sztuczna.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. Kurczę, ciężką mapę wybrałam. Ile ja już dostałam razy? Słuchajcie, tak?
Nawet na kostkach masz tę śmietanę.
Tak. <laughs>
Masz ją na kostkach, na ustach i nie jest sztuczna.
Wszędzie mam, nie? Jezu, kwiat nawet dostał, dobra. Bo wy się nie znacie! Ja jestem fabulous, ja mam maseczkę ze śmietany, to jest zdrowe na cera.
12 seconds later.
Swędzi mnie cała twarz. Dobra, przez szczotki, co to za włosy, jakieś sierść tu jaka? No nie, no zeżre mnie piesur!
Czy to jest skucha, jak cię pies zeżre?
Nie. A ja wtedy nie ginę. Ja wtedy przeżywam traumę. Ej, pierwszy raz nas tak nie wciągnęło. Dobra. Po kostkach nic dziwnego, co piesur może mieć w żołądku, chociaż to nie jest żołądek, to jest serce. Dobra, nieważne. O Jezu, spływa mi ta śmietana coraz głębiej po koszulce. Już czuję tak na wysokości brzucha, fuj. Ochystwo! I ja nie wiem, o co tutaj w ogóle chodzi. Jeżeli wy macie pomysły na challenge mądrzejsze niż ja, to piszcie w komentarzu swój pomysł. Czekajcie, czy...
A ja bardzo chętnie pomogę w realizacji.
Ej, czekaj, bo tu jest przypał.
Czemu?
Bo nie mogę sprawdzić, która kostka jest dobra.
<laughs>
Piszcie w komentarzu lewa czy prawa. Czemu szykujesz? Ej, to wcale nie pomaga. Lewa czy prawa? Prawa.
Dobra, muszę zapamiętać, że prawa była dobra, lewa czy prawa. No jej dziewczyno, ja śmietaną w twarz dostanę, jak zginę.
Sama idź!
No idź, proszę cię! Dziękuję. <laughs>
A to było oszustwo.
To nie było oszustwo. To było wyczekiwanie na odpowiedni moment. Dobra, prawa, lewa, no i dajesz. Ty nie dostaniesz niczym w twarz, jak zginiesz. Proszę cię. A ismade... No idź, no idź. Aha! <laughs> Dobra! Przeszłam, aż zachrypłam. Ja kątem oka widzę, jak on się szykuje z tą śmietaną. I mnie to stresuje dodatkowo, nie? I w ogóle piszcie w komentarzu, czy lubicie challenge. Ja tak po wyświetleniach widzę, że najbardziej lubicie challenge. Jak mi się jakaś kara dzieje. Jak ginę, nie wiem czemu. Nie, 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 nie! <laughs> Fu, podwójne fuj. I no mnie...
Czas na muffinkę.
O! W ogóle piszcie w komentarzu, Paweł załóż kanał. Bo Paweł niedługo zakłada kanał. I co wy na to, żebym się zemściła? O matko. I żeby on nagrał taki challenge, że jak skusi, to on dostaje śmietaną. <laughs> Nie wiem, czy to widać. Mam śmietanę na rzęsie, jak mrugam, to mi skacze.
Widać.
Ej, Paweł, bo to wpływa! No to śmietana do klawiatury.
Na życie.
Ej, bez kitu. Nie chcecie wiedzieć, co tu się dzieje. Czekaj. Czekaj.
Spadło.
Okej. <laughs> Dobra. <laughs> Idę dalej. No i nie, bo tu jest podwójne fuj. O! O! Ej, ej, ale teraz nie na klawiaturę. Czekaj, mam pomysł. Czekaj. Już i tak, i tak.
Będzie słodziej.
Ale załapało mi checkpointa! Bo ja się rozsypałam i rozsypanym tym moim doleciałam do checkpointa! Patrz, zaliczyło mi, Paweł!
Będzie kara.
<laughs> Nie. Dlaczego niby? Nie zginęłam. Jak ginę, to dostaję w twarz. No i teraz pytanie. I teraz pytanie, czy ja mam przejść po tym, czy tego ominąć? Dobra, przejść po tym. Fota na Insta! <laughs> Ja czasami naprawdę mam takie coś. Co ja robię ze swoim życiem? Dobra! Nie, moja babeczka mi spadła!
Ci drugą zrobię, chcesz?
Nie, już sobie zrobiłam. Czepek. Dobra. <laughs> Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to koniecznie nadróbcie zaległości, tu się wam gdzieś wyświetli teraz, jak się tam nazywam. Będziecie widzieć więcej takich śmiesznych foteczek. Ja już jestem zdenerwowana!
I się boję cokolwiek mówić i cokolwiek robić. No nie, no tu jakaś rozpadlina jest. Fuj. Okej. Dobra. No i gdzie teraz? No gdzie teraz? Ej, wiecie co? Najlepsze jest to, że ja ogólnie myślałam, że po tym odcinku nie będę musiała iść się kąpać, nie? Ja dzisiaj mam dosyć...
Klaudia, mnie poprosiłaś o pomoc. Mnie poprosiłaś. Liczyłaś, że to się skończy normalnie.
Ja dzisiaj mam autentycznie dosyć napięty harmonogram. Jak wszystko na ostatnią chwilę mam wyliczone. I nie pomyślałam, że będę musiała iść się kąpać. Dobra, tu ej, patrz! Koniec mapy! Ja to widzę, jak mi tu spływa. Ej, dobra, mamy koniec mapy! Czekaj, czekaj, bo mi spływa.
Koniec mapy?
O Jezu, jakie to jest nieprzyjemne uczucie. Czemu? Nie zginęłam!
Ale na koniec. Na koniec musi być porządnie, słuchaj.
To na koniec ja sama sobie powinnam.
Nie.
Ja sama sobie na koniec.
To spróbuj. Chodź.
Nie, nie, bo ty mi do nosa zrobisz.
Nie, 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 nie. O, to zrobimy bez foremki.
Nie, no naprawdę, już smarkam.
Śnieżka. Chcesz śnieżkę?
Okej, ale nie w
Nie w twarz. Tak jak chciałaś.
Ciekawe, czy coś słychać przez ten mikrofon.
<laughs>
Okej, dobra, teraz już kończymy mapę! Stop! Już wystarczy, kończymy mapę, elo! To wszystko, co miałam dla was w dzisiejszym odcinku Chlapię śmietaną.
Siejesz pianę.
Koniecznie nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj i to z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i żebym naprawdę wpadała na jeszcze głupsze pomysły, serio. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa! <laughs> O matko.